Tu jest motylek. Przyleciał do niani. Chodź, motylku. On tutaj się z nami zaprzyjaźnił, już piętnaście minut nam towarzyszy, tak, Kubuniu? Już masz, już, już buty chcesz ubierać? Boisz się, że motylek ci przywłaszczy twój but? Nie. Motylek nie idź sobie do piaseczku. On nas bardzo pokocha, bo on jest z nami tutaj cały czas. Na nianiusie siada. No co, po co ci bucik? Patrzcie, jaki odważny motylek. Czekaj, czekaj, syneczku, czekaj. Czekaj, bo nianusia chce, żeby usiadł na nóżkę. Czekam, gdzieś tutaj lata koło nas. No, tutaj na Kubusiu. Usiądź na Kubusiu, motylku. Daj rączkę, daj rączkę. Daj rączkę, synu. Znowuż tu usiadł. No zobacz, co za piękny motylek. No czekaj, musi się bardziej z nami oswoić, syneczku. Jak się z nami bardziej oswoi, to będzie większym bohaterem. Ten motylek jest, bardzo nas polubi, on nie chce lecieć ani do swoich, nigdzie nie chce lecieć, Kubuniu. On do nas tylko chce lecieć.
Ale nie mój, ale nie mój, ale nie, nie, nie.
Patrz, jaki śliczny. Motylku, co ty tak tutaj z nami jesteś tyle czasu? Nie chcesz nas opuścić? Czy to ktoś? Jasiu, Kubuniu, ty jesteś malutki, masz dwa latka. No czekaj, nie bój się o buta, nie bądź chytrusem. Kubusiu, jak to się zaprzyjaźnić z nim? Dlaczego nie? Idź sobie. To daj mi Jasia buta, będzie na Jasia bucika. Gdzie są buciki od Jasia? Idź przynieś, a Jasiu założy bucika. Czekaj, jeszcze z-, z-, zrobimy zbliżenie. O, proszę. Proszę, patrz Jasiu, proszę. O, motylek to teraz usiadł. Usiadł sobie teraz. No to się zaczepiło na rzep. Czekaj, bo motylka mnie wystraszysz. Chodź, motylek. Chodź. Już go wystraszyłeś. Się tak, chodź, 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 kochanie. O. No i jeszcze chodź. Patrzcie.
To jest saban.
Motylek mnie kocha.
Saban to jest, tak? To jest saban, ja tam to tutaj idę. To idę, idę do taty się napić łotera.
Motylek się z nami nie rozstaje. Ciągle to jest, to jest ciągle... O, czekaj, misiu, czekaj. Usiadł na moim palcu. <laughs> Jestem zaskoczona. Ten motylek już z nami od dwudziestu minut. Akurat wyszło nianiu paznokcie niezrobione. A, no i co powiesz, chłopczyku albo dziewczynko? On nas nie opuszcza. Zobaczcie sami. Na chwilę odlatuje i przylatuje. Co to za odmiana motylka?
Mm, Aja.
No cio, motylek, wybrałeś sobie akurat moje nogi, które nie są za ciekawe. Mm, zobaczcie. Motylem jestem. Czekaj, nie odganiaj mojego motylka. Baw się, bo ja muszę się z motylkiem pobawkać. Tu jest motylek. Ten motylek nas nie opuszcza. <laughs> Ale Jasiu, myślisz, że motylki... Jesteś głodny? Idziemy coś jeść?
K.
To już idziemy do domu. Chodź, misiu. Chodź do mnie. Czekaj.
Mm,
Motylek jest z nami non-stop.
At, at,
Od paru minut.
mm,
I nie chce odfrunąć. Co tobie się, motylku, tu spodobało? Co tobie się, motylku, tu spodobało?
at,
O, gdzie mam iść? Gdzie mam iść, Kubuniu?
mm,
Popatrzmy troszkę na motylka. Popatrz, jakie ma ładne oczka. Na ciebie patrzy oczkami. Widzisz, jakie ma ładne czarne oczka? Jakie ma malutkie nóżki? Można mu zrobić szybciutko krzywdę jednym paluszkiem, nie mocniej dotknąć. Dlatego musimy uważać, Kubuniu.
mm,
Idziemy za... Idź Jasiowi powiedz, że przyszedł.